Nasza historia zaczęła się ponad pół wieku temu, już w latach 50. Powstałe wówczas kopalnie siarki w Piasecznie, Machowie i Jeziórku ewoluowały do dziś w jednego z wiodących producentów nawozów rolniczych. Obecnie Zakłady Chemiczne Siarkopol Tarnobrzeg to nowoczesna firma wyposażona w innowacyjne technologie. To właśnie tutaj powstają wysokogatunkowe nawozy rolnicze i ogrodnicze, takie jak Tarnogran, Vigor S, siarczan magnezu, WAP-Mag czy Ogród 2001. Ich produkcja sięga ponad 300 tysięcy ton rocznie.
Nasze linie produkcyjne są w pełni zautomatyzowane i wykorzystują najnowsze technologie. Dzięki temu możemy zapewnić najwyższą jakość naszych nawozów i precyzyjnie dostosować produkcję do potrzeb rolników.
Ważnym elementem naszej oferty handlowej jest także siarka konfekcjonowana, ceniona za wysoką jakość. Jest ona wykorzystywana nie tylko w rolnictwie, ale również w innych gałęziach przemysłu. Wszystkie nasze produkty są starannie przetestowane. Ich bezpieczeństwo gwarantują stosowne certyfikaty, a ich skuteczność potwierdza wieloletnia współpraca z firmami z branży rolniczej i ogrodniczej.
Jesteśmy zaangażowani w zrównoważone praktyki. Wykorzystujemy energię słoneczną, dzięki czemu około 15% naszych potrzeb w zakresie energii elektrycznej wytwarzamy we własnej instalacji fotowoltaicznej, a w najbliższym czasie planujemy zwiększenie autogeneracji do ponad 30%.
Wysoka jakość produktów przyczynia się do naszych sukcesów na rynku międzynarodowym. Doskonałym tego przykładem jest wieloletnia już współpraca z wiodącymi producentami opon z Polski i z zagranicy. Wspólnie pracujemy nad rozwiązaniami, które integrują naszą wiedzę i doświadczenie na różnych płaszczyznach, spełniając wymagania klientów w sposób bezpieczny dla środowiska i pracowników.
W naszym laboratorium badamy surowce, produkty i środowisko, korzystając z nowoczesnego sprzętu. Dzięki temu zapewniamy najwyższą jakość nawozów i bezpieczeństwo dla naszych pracowników.
Naszą rzetelność potwierdzają Bureau Veritas Polska oraz Polskie Centrum Akredytacji, uznając działalność za zgodną z wymaganiami norm w zakresie produkcji, badań i dystrybucji. Wysiłek i zaangażowanie odzwierciedlają także liczne nagrody i wyróżnienia przyznawane naszym produktom w prestiżowych konkursach i plebiscytach. Między innymi Podkarpacka Nagroda Gospodarcza, Orzeł Polskiego Przemysłu Nawozowego oraz Lider Regionu w kategorii Przemysł Chemiczny.
W naszym rodzinnym gospodarstwie już od kilku lat z powodzeniem stosujemy nawozy produkowane przez Zakłady Chemiczne Siarkopol w Tarnobrzegu. To, co się nam w nich podoba, to fakt, iż produkowane są w wielu wariantach składowych, przez co każdy rolnik znajdzie produkt przeznaczony do konkretnej grupy roślin. Dużym plusem z perspektywy rolniczej jest również to, że same granule nawozowe po wysianiu ich na pole bardzo szybko się rozpuszczają, przez co składniki w nich zawarte są szybko dostępne dla roślin uprawnych.
Jesteśmy również zaangażowani w sprawy społeczne. Naszą misją jest wspieranie wydarzeń kulturalnych, sportowych oraz edukacyjnych. Za szczególnie ważne uznajemy rozwijanie pasji i talentów młodych ludzi. Dajemy temu wyraz poprzez licznie organizowane dla nich konkursy, współpracę z instytucjami kultury oraz organizacjami pozarządowymi. Wsparciem obejmujemy także kluby sportowe, szpitale i oddolne inicjatywy społeczne. Miło nam przyznać, że nasze zakłady już czterokrotnie zostały docenione w konkursie Pracodawca przyjazny pracownikom za szczególną rzetelność w przestrzeganiu przepisów prawa pracy, stabilność zatrudnienia i dostęp do szkoleń. Zakłady Chemiczne Siarkopol Tarnobrzeg to uznany producent nawozów i siarki konfekcjonowanej w kraju i za granicą. Z myślą o naszych odbiorcach inwestujemy w innowacyjne rozwiązania wspierające rozwój rolnictwa i ogrodnictwa przy jednoczesnym zaangażowaniu w działalność społeczną.